I zgodnie z zapowiedzią Mariusz Bartkowicz i nasz poranny gość. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa. Witam naszego gościa w studiu Urszula Gacek, posłanka do Parlamentu Europejskiego, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry Państwu.
W przyszłych wyborach do Parlamentu, które już 7 czerwca, numer 3 na liście Platformy.
Taka była propozycja wczorajszego zarządu Małopolskiej i Świętokrzyskiej Platformy Obywatelskiej. Natomiast trzeba powiedzieć, że to jest tylko wstępna przymiarka. Ta lista teraz trafia do Warszawy i w ciągu 10 dni zarząd centralny, już krajowy, zaopiniuje i jest dosyć prawdopodobne, że jeszcze to jest nieostateczna wersja tej listy.
Podajmy skład pełny w takim razie. Na pierwszym miejscu Bogusław Sonik, na drugim Konstanty Miodowicz i Urszula Gacek na trzecim. No ale pojawiły się takie spekulacje dzisiaj w prasie, że być może jedynkę, tę lokomotywę wyborczą Platformy w okręgu małopolsko-świętokrzyskim Bogusława Sonika może zastąpić Zbigniew Ćwiąkalski. Mielibyśmy do czynienia wtedy ze spektakularnym pojedynkiem byłych ministrów sprawiedliwości. Przypomnijmy, na jedynce listy PiSu Zbigniew Ziobro. Czy to prawdopodobne, że Ćwiąkalski może zastąpić Sonika?
Takie dyskusje na pewno są prowadzone, natomiast oczywiście to zależy od samego zainteresowanego. Pytanie jest, czy pan minister Ćwiąkalski chce do Europarlamentu. Powiem tak, wiele osób traktuje to jako absolutnie fantastyczne miejsce do pracy, gdzie można się realizować. Ja myślę, że doliczam się do tego do grona. Natomiast są osoby, które jednak traktują niestety Parlament Europejski jako jakąś formę zesłania politycznego albo emerytury politycznej. Nie wiem, czy jakie są plany życiowe pana ministra Ćwiąkalskiego. To też jest praca, która nie za bardzo pozwala na jakiekolwiek inne działanie.
A kto powinien trafiać w takim razie do Parlamentu Europejskiego? Bo Bogusław Sonik, kiedy miałem z nim okazję przed kilkoma tygodniami rozmawiać i również o Zbigniewie Ziobrze rozmawialiśmy, to wtedy powiedział, że specjalnie pojedynku z nim się nie obawia, bo Zbigniew Ziobro w Parlamencie Europejskim jest człowiekiem bez jakiegokolwiek doświadczenia i w ogóle w europejskiej polityce.
I tutaj zgadzam się z kolegą Sonikiem, dlatego że pozycję w Parlamencie Europejskim trzeba przez jakiś czas zbudować. I ja miałam 1/3 kadencję, która wymagała ekspresowego działania, ale w tej chwili już są propozycje na przykład być szefem jakiejś delegacji, zajmować jakieś funkcje w komisji. Te delegacje krajowe, brytyjskie czy niemieckie, gdzie stawiają na kontynuację, dużo na tym zyskają. Brytyjczycy od roku już mają ustalone swoje listy, co daje im duże możliwości negocjacji o przyszłe stanowiska na poziomie parlamentu. Druga rzecz jest, że tam trzeba być w dużym, mocnym ugrupowaniu, żeby naprawdę być znaczącym eurodeputowanym. Wiemy, że PiS pozostanie poza głównym nurtem szeroko pojętej chadecji, socjalistów i liberałów, którzy są języczkiem uwagi u tego w tym parlamencie.
Proszę powiedzieć, Czy to dobrze, że wybory do Parlamentu Europejskiego, już wiemy, prezydent oficjalnie ogłosił to wczoraj, odbędą się 7 czerwca. Czy to dobrze, że będą trwały jeden dzień, a nie tak jak proponowała nowelizacja zaskarżona przez prezydenta do Trybunału Konstytucyjnego 2 dni?
Jest to bardzo przykre. Nie wiem, czy PiS się boi, że większa frekwencja zwiększy szanse Platformy Obywatelskiej. Mam nadzieję, że prezydent się takimi nie kierował po prostu pobudkami. Natomiast pytanie jest bardziej istotne dla mnie, co z osobami, które nie mogą same dotrzeć do lokalów wyborczych. Muszę powiedzieć, że wielokrotnie byłam obserwatorem wyborów w tak zwanych mało dojrzałych demokracjach. Czy to dotyczyło Macedonii, czy Bośni i Hercegowiny, czy Ukrainy. I nigdzie nie widziałam przypadku, żeby pozbawić osoby niepełnosprawne i starsze od możliwości głosowania. Często to miało miejsce za pośrednictwem tak zwanych mobilnych urn, gdzie przedstawiciele lokalnej tej komisji wyborczej ruszali w teren z urną, pilnując ją, ale pozwalając osobom głosować, nawet takim, którzy leżeli w łóżku i nie byli w stanie wstać. Ja uważam, że pełnomocnik jest też również dobrym rozwiązaniem i po prostu bardzo mi jest przykro, że te osoby po raz kolejny nie będą mogły korzystać z podstawowego prawa każdego obywatela, jakie jest udział w wyborach.
Powiedziała pani, że w Wielkiej Brytanii składy list wyborczych były ustalone na rok naprzód, że często osoby pełniące mandat eurodeputowanego są od kilku kadencji w tym Europarlamencie. W Polsce do ostatnich chwil. Na przykładzie Platformy chociażby można powiedzieć, że składy tych list się decydują, czyli to podejście jest zupełnie inne, a jak zauważa socjolog Jarosław Flis w kontekście dyskusji o niskiej frekwencji, bo przypomnijmy, że przed 5 laty to było zaledwie 20% uprawnionych do głosowania, prosto to wytłumaczyć. W tych wyborach nie rozstrzyga się, kto będzie rządził, więc i nic dziwnego, że zainteresowanie jest znacznie mniejsze. Mam takie wrażenie, że wszystkie partie polityczne w Polsce traktują wybory do Europarlamentu jako rodzaj takiego bardzo kosztownego, ale precyzyjnego sondażu politycznych preferencji Polaków.
Może to nie decyduje o tym, kto będzie rządził, ale to decyduje o tym, kto będzie ustawiał większość polskiego prawa. I to też nie jest bez znaczenia. W tej chwili około 60% prawa, które obowiązuje w Polsce, nie powstaje na wiejskiej Warszawie, tylko powstaje w Strasburgu i w Brukseli. I dlatego jest wyjątkowo ważne, aby osoby, które nas reprezentują w Parlamencie Europejskim, były zdolne sprostać takim zadaniom, czyli wymaga to i wiedzy instytucji unijnych, doświadczenia parlamentarnego, ale też taka swoboda poruszania się nad czymś, co się często mówi w salonach europejskich. Tam jednak tworzenie różnych koalicji doraźnych do rozwiązywania poszczególnych problemów ma charakter prawie często jednostkowy. To nie jest tak, że mamy szeroką koalicję, gdzie możemy zawsze liczyć na partnera takiego czy innego. Dosłownie w każdym przypadku negocjujemy odrębnie. Czasami dogadamy się ze socjalistami, czasami się dogadujemy z poszczególną frakcją mniejszą, czasami z delegacją krajową. To wymaga ogromnych umiejętności i swobody poruszania się. I uważam, że wymaga to często większego takiego szlifu politycznego nawet niż parlament krajowy.
No nie jest trochę tak, że jest takim swoistym kwiatkiem do europejskiego kożucha Parlament Europejski, bo przecież kiedy się słyszy o rozstrzygnięciach ważnych dla Europy, to słyszy się głównie o Komisji Europejskiej albo o formalnych bądź nieformalnych szczytach przywódców Unii.
Tak, i proszę pamiętać, że traktat lizboński, którego jeszcze nie pogrzebaliśmy, daje większe uprawnienia dla parlamentu. Być może to też jest jeden czynnik, który przekona obywateli Unii, że warto głosować i brać udział w tych wyborach, bo to ma realny wpływ na kształt legislacji, który potem powstaje w Unii Europejskiej. Ale parlamentu rola może być wzmocniona, szczególnie rola również obywateli. Jeden z takich aspektów Lizbony, nad którym ja szczególnie ubolewam, to jest inicjatywa obywatelska. To była propozycja, że 1 milion podpisów mogło już spowodować, znaczy już spowodowałoby sytuację, gdzie Komisja Europejska musiałaby się daną sprawą zająć. Takiej inicjatywy obywatele nie mogą wykazać w tej chwili bezpośrednio, muszą lobować swoich eurodeputowanych. Jestem w tej chwili sprawozdawcą dużego raportu na temat praw obywateli Unii i nieważne jakie będą, raczej mam nadzieję, że Lizbona jednak przejdzie, ale jeżeli nawet byłby problem z Lizboną, mam nadzieję, że ten zapis, który przybliży Brukselę obywatelom, zostanie zrealizowany.
No to